Witam. Dzisiaj się zajmę brzytwą numer dwa, czyli Piomet Częstochowa, przerobioną przez kolegę. Słuchajcie, no parę słów. Brzytwa wklęsła, bez stabilizatora tak samo. Ostrze mi się wydaje troszkę bardziej, nie jest tak wklęsłe jak w brzytwie numer jeden. Brzytwa też tak się nie ugina, jak wam mówiłem, co było z tamtą brzytwą. Ale co, zacznę się golić i coś wam tam opowiem o tej brzytwie. Zaczynamy golenie. I jest taka sprawa, że tak jak wam mówiłem, już nie ma takiego efektu, że tak jakby się ta brzytwa wyginała, więc stal jest na pewno troszkę twardsza. Samo ostrzenie w miarę też poszło szybko, może nie tak jak przy tej pierwszej, ale też nie było problemu żadnego. Słuchajcie, ciężko jest oceniać te brzytwy, ponieważ jakby nie było, one mają inne szlify, więc ino mogę wam powiedzieć, jak się w miarę ostrzy szybko i, i sam efekt golenia jak, jak jest. Jakbym miał dać gdzieś jakieś punktacje, ewentualnie to brzytwą numer jeden jakoś tak mi się lepiej goliło. Ale co wcale nie oznacza, że ta po prostu gorzej, znaczy, że ta nie goli, bo jak widzicie, idzie też gładko.
Zrobię sobie drugie przejście. Robię sobie teraz drugie przejście pod włos. No stal moim zdaniem na pewno trochę twardsza. Ciężko jest się wypowiadać, tak wam mówię o samej stali, bo tu różnice moim zdaniem nie są aż tak wielkie. I tak jak wam mówiłem, no każda brzytwa jakby nie było ma inny szlif, in, inaczej jest wykonana. Więc jeżeli nawet będą to te same dwie, dwie brzytwy, baza wyjściowa będzie, no to jeśli one zostały inaczej wykonane, to i tak golenie jest po prostu inne, nie? Okej, golenie wykonane. <clears throat> Teraz małe podsumowanie. Na pewno, na pewno, znaczy na pewno brzytwa twardsza od numer jeden. Znaczy czyli stal. Sama brzytwa też dobrze goli. Jeśli bym miał, <clears throat> która była lepiej, no to bym jednak brzytwa numer jeden. Jakoś bardzo fajnie mi się nią goliło. Chociaż tak, jak widzicie, też spokojnie daje rady. Co, na razie tyle i czekajcie na następny filmik. Dzięki, cześć.